Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym przeglądzie ze sklepu Action. Mam Wam do pokazania dużo nowości. Przejdziemy się po kilku działach i mam nadzieję, że w tym przeglądzie znajdziecie coś dla siebie. Weźcie sobie kawkę albo herbatkę, rozsiądźcie się wygodnie, a ja pokażę Wam, jakie perełki pojawiły się w Action. Życzę Wam miłego oglądania. Te zegary wyglądają świetnie, szczególnie spodobał mi się model po lewej stronie. Kosztuje on niecałe 27 zł, a wygląda bardzo elegancko. Na półkach w Action pojawiła się już kolekcja kosmetyków na lato. Znajdziecie wiele produktów z filtrami, są już m.in. balsamy do ciała. Mi osobiście najbardziej zainteresował produkt samoopalający. Jest to taka mgiełka za 11 zł i 45 groszy. Jeżeli ją testowałyście, to dajcie znać, co o niej sądzicie. Jestem bardzo ciekawa. Na dziale kosmetycznym znalazłam taki ogromny bronzer. Ma on delikatne złote drobinki i prezentował się bardzo ładnie w opakowaniu, a kosztuje niecałe 9 zł. Myślę, że to jest naprawdę świetna okazja cenowa.
A tutaj rzecz, którą kupiłam do testów. Jest to taka maskara z przeznaczeniem do odstających włosków. Często jak robię sobie kitkę albo koka, to niestety dużo włosków mi odstaje. Tak więc jestem bardzo ciekawa, jak ona mi się sprawdzi. Przetestujemy sobie ją wspólnie w jakimś vlogu, więc razem ze mną będziecie mogły zobaczyć, czy warto jest ją kupić. Ten zbiornik z kranikiem zdecydowanie będzie hitem, kosztuje niecałe 15 zł i jak widzicie występuje w kilku wersjach kolorystycznych. Bardzo podoba mi się ta składana forma, dzięki czemu nie zajmuje on dużo miejsca. Kolejna bardzo ładna nowość to takie poszewki. Kosztują one niecałe 23 zł i myślę, że będą ślicznie wyglądały we wnętrzach w stylu boho. Kochane, jeżeli lubicie moje przeglądy ze sklepu Action, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, wtedy będę wiedziała, że takie filmiki powinny pojawiać się częściej na moim kanale.
A tutaj bardzo fajna nowość dla fanek błyskotek. Co prawda jest to piórnik, ale myślę, że również świetnie sprawdzi się jako kosmetyczka. Nowości zagościły również na dziale z lampionami. Znajdziecie bardzo ładne czarne egzemplarze, ale pojawiły się również modele w jaśniejszej kolorystyce. Znajdziecie lampion w kolorze białym oraz beżowym. Dajcie znać w komentarzu, która wersja podoba Wam się bardziej. Tymczasem, kochane, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie ze sklepu Action. Czekam na Wasze komentarze. Dajcie koniecznie znać, co spodobało Wam się najbardziej. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Dziękuję Wam również za każdy komentarz, za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję. Jestem Wam ogromnie wdzięczna. A tymczasem kończę dzisiejszy przegląd. Jeszcze raz dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!